Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić sondę lambda. Sondę lambda do nagrania użyczyła mi firma Ridex, za co jej bardzo dziękuję. Tutaj macie numerek tej części. Część przychodzi w takim gustownym czarnym pudełku. Niby nieduże, ale bardzo ważne. Sonda jest to urządzenie, które tak naprawdę jest jedynym urządzeniem w układzie wydechowym, które steruje składem mieszanki. Pokazuje nam właśnie skład spalin i dzięki temu silnik może sobie ustawić według tego mieszankę. Tutaj macie czteropinową wtyczkę. Przewód jest niedługi, ale wystarczający do mojego silnika, czyli F cztery R T, czyli dwa zero turbo. Sama sonda jest jeszcze zabezpieczona na końcu tutaj taką plastikową nasadką. I pod tą nasadką widzicie tutaj taki jakby cement. Jest to masa uszczelniająca dla tej sondy. No i co? Zapraszam Was teraz do garażu. Teleportujemy się do garażu. Mamy ze sobą naszą sondę. Na początek ją wypakowujemy. I zaraz pokażę Wam, gdzie ją zamontujemy. A więc na razie przełóżmy sobie sondę. Ściągnijmy sobie pokrywę silnika. I sama sonda tutaj ma wtyczkę, a znajduje się tutaj z tyłu. Zacznijmy od tego, jakie narzędzia nam się przydadzą. Na pewno przyda nam się klucz do sondy lambda. Ja mam taki. Polecam. Jeżeli tutaj nie dojrzycie numerka, na koniec Wam go jeszcze pokażę dodatkowo. Do tego jakaś przedłużka. Może być dłuższa niż ta. Na pewno znajdziemy gdzieś jeszcze drugą. Oczywiście grzechotka. Do tego przyda nam się nasadka sześciokątna dziesięć milimetrów do odkręcenia osłony termicznej. Przedłużka i grzechotka ćwierćcalowa. No i co? Mamy już wszystkie narzędzia. Zabieramy się do pracy. Na początek odkręcamy sobie trzy śrubki, trzymając nam tutaj osłonę termiczną. Ja je tutaj luzuję najpierw grzechotką, następnie szybciutko leci to wspomagaczem z baterią elektrycznym.
Śrubki, żeby nie poginęły. I osłona już jest z boku. Teraz przyda nam się odpiąć wtyczkę. Wystarczy lekko podwadzić. Ta wtyczka dodatkowo jest przymocowana do klipsa, który widzicie pod spodem. Uwalniamy sobie wtyczkę i przygotowujemy sobie nasadkę do odkręcenia sondy lambda. Sama nasadka dzięki specjalnemu wycięciu wchodzi nam tu idealnie i do tego ma tutaj jeszcze odpowiednie gniazdo na klucz, które pozwala nam go ułożyć w dowolnej pozycji. Moja sonda poszła bez większych oporów. Polecam dobrze szarpnąć. I dalej wykręcamy już ją ręką oczywiście. Stara sonda wygląda następująco. Producent zaleca jej wymianę co sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Moja już przekroczyła ten dystans, a więc warto już ją zastąpić nową. Nowa sonda kontra stara. Jak widzicie, jest delikatnie dłuższa, ale jest to minimalna różnica. Ściągamy plastikowy kapturek z nowej sondy i ręką delikatnie wkręcamy, żeby wyczuć gwint. Jak już złapiemy gwint, dokręcimy ją do wyczuwalnego oporu. Pomożemy sobie zaraz wcześniejszą nasadką. Do tego wspomagacz w postaci grzechotki. I sondę mamy już na miejscu. Teraz sobie ułożymy przewód. Wepniemy wtyczkę. No i co? Montujemy zaraz tutaj osłonę termiczną. Osłona termiczna w kolejności odwrotnej. Trzy śrubki. Najpierw ręką, palcami. Później dokręcimy to wkrętakiem akumulatorowym i na koniec dociągniemy lekko kluczem. Jak widzicie, wymiana jest bardzo prosta, o ile mamy dobre narzędzia. Ja w swoim pierwszym samochodzie taką wymianę próbowałem robić złą nasadką, bardzo obrobiłem tą sondę wtedy i od tego momentu wiem, że warto mieć dobre narzędzia. Tak to wygląda z bliska.
No i zaraz jeszcze zapalimy, zobaczymy, jak to brzmi. No i co? Wkładamy, zamykamy maskę. Tutaj jeszcze macie numerek tego klucza, którego używałem tutaj do odkręcania. Polecam. Jeżeli filmik się podobał, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam na kanały Laguna Fana i Miśka Staszica. Na dziś to wszystko. Dzięki, cześć!